Wyobraź sobie świat, w którym dni mijają bez światła słonecznego. Świat, w którym poranki nie zaczynają się blaskiem słońca, a jedynie chłodnym powiewem powietrza płynącym przez kamienne korytarze. Wyobraź sobie miasto ukryte pod tonami ziemi, z ulicami, które nigdy nie widziały nieba, z domami wydrążonymi w skalnych ścianach i społecznościami, które od pokoleń żyją tam, gdzie dla większości z nas zaczyna się ciemność. Tutaj echo kroków zastępuje szum ruchliwych ulic, a cisza potrafi być tak gęsta, że zdaje się mieć własny ciężar. Dla jednych to miejsce tajemnicy, dla innych schronienie, a dla tych, którzy tu mieszkają, po prostu dom. Dziś zabiorę Cię w podróż do niezwykłych miejsc, które istnieją poza naszym codziennym spojrzeniem, do podziemnych społeczności, które żyją, pracują i funkcjonują tam na co dzień, tworząc świat równie fascynujący, co niedostępny.
Brzmi jak sci-fi, prawda? Ale uwierzcie mi, podziemne miasta naprawdę istnieją. I nie, nie mówimy tu tylko o starych kopalniach czy schronach wojennych. Niektóre z nich mają setki, a nawet tysiące lat historii. Inne powstały, bo warunki na powierzchni były po prostu ekstremalne. Pustynie, mrozy, brak miejsca do życia. A są też takie, które powstały, bo ludzie po prostu chcieli żyć inaczej. Wydrążyli domy w skale, wykopali całe tunele, stworzyli własne podziemne dzielnice. I wiecie co? Świetnie sobie tam radzą. Mają swoje ulice, sklepy, a nawet bary. Pod ziemią życie toczy się własnym rytmem i wcale nie jest nudne. W tej podróży pokażemy kilka takich miejsc. Od starych, historycznych tuneli po nowoczesne podziemne osady. Każde z nich ma swoją historię i swoją specyfikę, ale wszystkie mają jedno wspólne. Ludzie nauczyli się tam żyć i robią to naprawdę dobrze. Wyobraźcie sobie pustynię, w której słońce nie zna litości. Temperatury sięgają nawet pięćdziesięciu stopni. Piasek pali stopy, a powietrze jest tak suche, że aż chrupie w ustach. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nikt nie mógłby tu mieszkać. A jednak w samym sercu australijskiej pustyni leży Coober Pedy. Miasto, które wygląda jak opuszczona stacja badawcza, ale pod powierzchnią kryje prawdziwy podziemny świat. Od ponad stu lat mieszkańcy wykopują swoje domy w miękkiej skale, tworząc coś, co nazywają dugouts. Te podziemne domy nie tylko chronią przed skwarem dnia i mrozem nocy, ale też pozwalają na normalne życie. Kuchnie, sypialnie, łazienki, a nawet podziemne sklepy i bary. Tak, dokładnie. Ludzie piją kawę, spotykają się ze znajomymi i prowadzą codzienne sprawy głęboko pod ziemią. Coober Pedy to też stolica australijskiego opalu. Wiele osób tu mieszka i pracuje, kopiąc drogocenny kamień, który następnie sprzedają na całym świecie. Kopalnie mieszają się więc z domami, a całe miasto to labirynt tuneli, korytarzy i piwniczek.
Dzieci chodzą do szkół pod ziemią, a turyści mogą wynająć podziemny hotel, żeby choć przez chwilę poczuć życie mieszkańców tego niezwykłego miejsca. Co najbardziej fascynujące, życie pod ziemią nie tylko chroni przed upałem, daje też poczucie prywatności i bezpieczeństwa. Tutaj ludzie stworzyli własny podziemny świat, pełen historii, codziennych rytuałów i kreatywnych rozwiązań. To dowód na to, że jeśli coś wydaje się niemożliwe, człowiek znajdzie sposób, żeby zrobić to po swojemu. Coober Pedy to nie tylko ciekawostka turystyczna, to miejsce, w którym pod ziemią bije serce społeczności, a życie toczy się tak samo intensywnie i barwnie jak na powierzchni, tylko trochę głębiej.
Teraz przenosimy się do Turcji, gdzie pod małym miasteczkiem Derinkuyu kryje się prawdziwy podziemny świat. To jedna z największych starożytnych metropolii pod ziemią na całym świecie. Labirynt korytarzy, tuneli i komnat, który sięga aż dwudziestu poziomów w głąb ziemi. Tak, dwudziestu. Derinkuyu została odkryta przypadkiem w latach sześćdziesiątych, kiedy ktoś zaczął kopać w ścianie swojego domu i natrafił na tajemniczy tunel. Okazało się, że pod miasteczkiem kryje się całe miasto. Prawdziwe podziemne miasto, w którym mieszkały tysiące ludzi. Szacuje się, że Derinkuyu mogła pomieścić nawet dwadzieścia tysięcy osób. To nie były tylko prowizoryczne schrony. Ludzie mieli tu wszystko, co potrzebne do codziennego życia przez wiele miesięcy. Studnie, magazyny żywności, winiarnie, stajnie dla zwierząt, szkoły, a nawet kaplice i sale spotkań. Wszystko zostało zaprojektowane tak, aby mieszkańcy mogli przetrwać w ukryciu przed najazdami i wrogami. Tunelami można było się poruszać, ukryć, a nawet obronić wejścia przed intruzami. To niesamowite, że ludzie zbudowali coś takiego bez nowoczesnych narzędzi czy technologii. Spacerując po Derinkuyu można poczuć ducha przeszłości, echo kroków dawnych mieszkańców, ich codzienne życie, troski i radości. Podziemne komnaty i wąskie przejścia przypominają, że ludzka pomysłowość i zdolność przystosowania się do trudnych warunków nie zna granic. To miejsce pokazuje, że życie pod ziemią nie jest tylko legendą. Dla tysięcy ludzi przez wieki było rzeczywistością.
W dwudziestym wieku w Pekinie powstało coś, co można by nazwać prawdziwym miastem pod miastem. Dixia Cheng, czyli miasto pod ziemią, to rozległy system tuneli i podziemnych przejść, stworzony w czasach zimnej wojny jako schronienie na wypadek konfliktu. Projektanci przewidzieli, że w razie potrzeby pod ziemią mogłoby się ukryć nawet milion osób. Tak, milion. Choć dziś Dixia Cheng nie funkcjonuje jako stała społeczność, część przestrzeni nadal jest wykorzystywana. Ludzie przechowują tam towary, prowadzą magazyny, a niektóre korytarze pełnią funkcje biurowe czy handlowe. To fascynujące, jak przestrzeń zaprojektowana kiedyś wyłącznie dla bezpieczeństwa, dzisiaj wciąż służy codziennemu życiu. Podobne podziemne kompleksy powstają także w Mongolii, gdzie zimy są ekstremalnie surowe.
Ludzie tam chronią się przed mrozem w wykutych w ziemi pomieszczeniach i tunelach. Podziemne przestrzenie stają się wówczas nie tylko schronieniem, ale też miejscem życia społecznego i pracy, pozwalając przetrwać najbardziej nieprzyjazne warunki. Te podziemne miasta pokazują, że człowiek od zawsze potrafił wykorzystać ziemię jako tarczę przed zagrożeniem, czy to upałem, mrozem, wojną czy brakiem przestrzeni. Tunel, piwnica, bunkier to wszystko nie tylko ochrona, ale sposób na życie, który wciąż ewoluuje, zależnie od potrzeb ludzi i warunków, w których przyszło im funkcjonować. W krajach północy, gdzie zimy potrafią być naprawdę srogie, ludzie zaczęli myśleć o podziemnych miastach nie tylko jako o schronieniu, ale jako o pełnoprawnych dzielnicach mieszkalnych przyszłości. Kanada, Finlandia czy Szwecja eksperymentują z takimi projektami, żeby życie było wygodne, bezpieczne i odporne na ekstremalne temperatury. Weźmy na przykład Montreal w Kanadzie. Pod powierzchnią miasta rozciąga się ponad trzydzieści kilometrów podziemnych przejść. To nie są tylko tuneliki. Te podziemne drogi łączą biura, mieszkania, sklepy, kina, restauracje, a nawet stacje metra. Mieszkańcy mogą spędzić całe dnie pod ziemią, nie wychodząc na zewnątrz i praktycznie nie odczuć srogiej zimy na powierzchni. Niektóre miasta idą jeszcze dalej. W Finlandii i Szwecji powstają plany budowy całych podziemnych dzielnic z pełną infrastrukturą, szkołami, sklepami, parkami, a nawet centrami rekreacyjnymi. Podziemne osady mają być nie tylko funkcjonalne, ale też ekologiczne i energooszczędne. Dzięki temu ludzie mogliby mieszkać wygodnie w każdych warunkach, bez konieczności ciągłego walki z pogodą. To fascynujące, jak ludzka wyobraźnia i potrzeba przystosowania się do środowiska potrafią tworzyć całe nowe światy pod ziemią. Nowoczesne podziemne osady to dowód, że życie w tunelach i labiryntach kamiennych nie należy już tylko do historii czy ekstremalnych przypadków, może być częścią codzienności przyszłych pokoleń. Dlaczego właściwie ludzie decydują się żyć pod ziemią? Powody są zaskakująco praktyczne i różnorodne. W niektórych miejscach ekstremalne temperatury zmuszają do szukania schronienia. W Coober Pedy na australijskiej pustyni, gdzie słońce potrafi rozgrzać ziemię do pięćdziesięciu stopni, życie pod ziemią to niemal jedyna sensowna opcja. Pod powierzchnią panuje stała, przyjemna temperatura, a codzienne funkcjonowanie staje się dużo łatwiejsze. W innych przypadkach ludzie szukają bezpieczeństwa. Starożytne miasta jak Derinkuyu w Turcji powstały po to, żeby chronić mieszkańców przed najazdami i wojną. Pod ziemią ludzie mogli przetrwać miesiące w kompletnym ukryciu, prowadzić normalne życie i zachować swoje rodziny przy życiu. To dowód, że czasami życie pod ziemią to po prostu najlepszy sposób na przetrwanie.
Są też miejsca, gdzie podziemne życie wynika z braku przestrzeni na powierzchni. Metropolie w Chinach czy Kanadzie pokazują, że pod ziemią można zbudować całe dzielnice, które łączą mieszkania, biura i sklepy. To nie tylko praktyczne, ale też ekologiczne rozwiązanie dla rosnącej liczby mieszkańców i coraz bardziej zatłoczonych miast. A czasem powód jest zupełnie prosty i ludzki. Cisza, prywatność, spokój. Pod ziemią życie toczy się własnym rytmem. Nikt nie zagląda do okien, nie słychać hałasu ulic, a sąsiedzi są wystarczająco blisko, żeby czuć wspólnotę, ale nie za blisko, żeby przeszkadzać. Dla wielu ludzi to właśnie sprawia, że podziemne życie jest atrakcyjne. Można po prostu żyć po swojemu, w swoim świecie. W obliczu zmian klimatycznych, ekstremalnych upałów, mrozów i rosnącej liczby ludzi na świecie, niektórzy architekci i urbaniści twierdzą, że przyszłość ludzkości może w dużej mierze zależeć od życia pod ziemią. Tunel, podziemny blok mieszkalny czy całe podziemne dzielnice mogą stać się realną alternatywą dla zatłoczonych miast i coraz trudniejszych warunków na powierzchni. Nowoczesne technologie już dziś pozwalają tworzyć komfortowe, ekologiczne i energooszczędne mieszkania pod ziemią. Klimatyzacja, oświetlenie L E D, wentylacja, systemy recyklingu wody i energii – wszystko to sprawia, że życie pod ziemią może być równie wygodne, a czasem nawet bardziej komfortowe niż na powierzchni. Niektóre koncepcje zakładają budowę całych podziemnych dzielnic z parkami, sklepami, szkołami i przestrzeniami rekreacyjnymi. Wizje futurystycznych miast pokazują, że pod ziemią może powstać prawdziwa sieć nowoczesnych społeczności, w których ludzie będą mogli mieszkać, pracować i wypoczywać w pełnym komforcie, niezależnie od warunków pogodowych na zewnątrz. To fascynujące, że życie pod ziemią, które przez wieki było wynikiem konieczności lub ekstremalnych warunków, dziś staje się świadomym wyborem i nowoczesnym rozwiązaniem urbanistycznym. Kto wie, być może za kilkadziesiąt lat podziemne miasta staną się normalną częścią krajobrazu naszych metropolii, tak samo jak dzisiaj mamy ulice, wieżowce i parki na powierzchni. Pod naszymi stopami kryją się światy, o których większość z nas nawet nie ma pojęcia. Niektóre są reliktem przeszłości, świadectwem historii i niezwykłej pomysłowości ludzi. Inne z kolei są wizją przyszłości, pokazując, jak może wyglądać życie w świecie, w którym przestrzeń i klimat stają się coraz większym wyzwaniem. Jedno jest pewne. Życie pod ziemią to nie legenda, nie wymysł książek science fiction. To prawdziwy, funkcjonujący sposób istnienia, który ewoluuje razem z nami i naszymi potrzebami. Od pustynnych dugoutów w Australii, przez starożytne labirynty w Turcji, po nowoczesne podziemne dzielnice w Kanadzie i Europie Północnej, ludzie uczą się żyć pod ziemią i robią to w naprawdę fascynujący sposób.
A teraz ciekawa myśl na koniec. Czy ty też odważyłbyś się zamieszkać pod ziemią? Czy komfort, bezpieczeństwo i cisza byłby dla ciebie wystarczającym powodem, żeby zrezygnować z widoku nieba?
Napisz w komentarzu, czy zamieszkałbyś pod ziemią i dlaczego. Jeżeli spodobał Ci się ten film, subskrybuj kanał i nie przegap kolejnych podróży w niezwykłe miejsca. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Na razie.